Przy oprawie wokalno-instrumentalnej Młodzieżowej Parafialnej Grupy Apostolskiej chcemy móc spojrzeć we własne życie, bo do tego zaprasza nas Chrystus na początku Wielkiego Tygodnia.
Gdy mój sługa Mojżesz prowadzi na wolność swój lud. Choć świat się pogrążył w ciemnościach, czas głodu i wojennych dróg. Jak głos na pustyni wołamy ciągle, Ojcu idzie ścieżki ten rok. Zmień swój wzrok, bo nadchodzi On, na obłokach gwiazd, brzmiał w głosie grom, z mocą krzycz, oto Pana rok, czas powrotu i zbawienia głos.
Są takie dni w kalendarzu, na które czekamy z tęsknotą. Starannie się do nich przygotowujemy, by przeżyć je jak najpiękniej. Jest wielu, bardzo wielu chrześcijan, którzy prześcigają się w pobożności, w światłach, w kwiatach dla Chrystusa, a zapominają o swoich braciach, ludziach załamanych i cierpiących.
Chodź, skarbie, może kupiłbyś mi jakiś drobiazg?
Co pani ma tu ciekawego? Proszę ten wisiorek i może jeszcze te czekoladki.
A masz ty, chłopczyku, tyle pieniędzy? Ostrzegam cię, ten wisiorek to zupełny unikat i jest bardzo drogi.
Co nie gra robi? Ja zawsze mam pieniądze. Dominiczko, jeżeli ci się podoba, to ten skarb jest twój. Przymierz od mnie. To płacę.
Czyś ty zwariował? Przecież nie zarabiasz, a ten naszyjnik jest drogi. A ja chciałabym mieć tylko jakąś drobną pamiątkę z naszego dzisiejszego spotkania. W końcu to nasza pierwsza rocznica.
A właśnie, że mam. Moi stary, to znaczy rodzice mi dają. Oni zarabiają taką forsę w Stanach. Teraz i tak ich nie ma, a gdyby byli, to i tak mi na wszystko pozwalają. Nie rozliczają mnie. Muszę mu jakoś wynagrodzić oddalenie. Zresztą nie muszę się przecież tłumaczyć.
Dziękuję ci, jesteś kochany.
Dziękuję, dziękuję, bardzo dobry wybór. Życzę wam szczęścia. Piąteczkę w promocji.
Dziękuję, ja tylko patrzę.
O to to, to jest zupełny unikat. Ja to dla ciebie tylko dzisiaj pięćdziesiąt złotych.
Ale ta figurka jest uszkodzona. Ten Jezus ma urwane ręce.
No dobrze, mogę opuścić trzydzieści, ale więcej nie dam się namówić.
Ona także nie ma nóg, niech pani patrzy.
To można przykleić. No dobrze, dwadzieścia, ale nie mamy więcej o czym rozmawiać.
Dam dziesięć i biorę.
Nie jestem świętym Mikołajem. No dobra, piętnaście i dołożę do tego piękne opakowanie.
Dobrze, niech będzie. Ale wiesz, ja po prostu nie mam pieniędzy, a koniecznie chciałem cię mieć. Lecz ubytków masz trochę. Hmm, ktoś cię oszpecił, ale obiecuję ci, że znajdę artystę, który dorobi ci nowe ręce, nowe nogi, nową twarz. Będziesz jak nowy. Nawet wiem, kto to zrobi. O, jest.
Co robisz? Ja nigdzie z tobą nie pójdę. Dlaczego ci się nie podobam? Troszczysz się o moją nogę? A musisz wiedzieć, że dobrowolnie oddałem ją pewnemu chłopcu, który miał swoją nogę niesprawną, a gorliwie modlił się do mnie, abym uczynił cud, aby mógł, tak jak wszyscy koledzy, choć raz zagrać w piłkę. I oddałem mu swoją nogę. Teraz jest bardzo szczęśliwy. Potrzebne mi są żywe ramiona i żywe ręce. Ręce z ciała.
Z ciała?
Tak. Chcę, abyś ty mi zastąpiła ręce, bo moje już mdleją, a ludzi potrzebujących pomocy jest coraz więcej. Świat staje się coraz bardziej nieczuły na cierpienie. Słabi są odrzucani. Coraz częściej ceni się tylko tych silnych i bezwzględnych.
Ja? Moje ręce? Ja mogę pomóc?
Tak, ty i wszyscy ochrzczeni powinniście być moimi rękoma. Wy wszyscy jesteście mi potrzebni.
Drzewie winnym, duchem płonącą jak ognisty krzak. Niechaj liście me nie zwiędną nigdy. Oczyść mnie i pozwól sobie trwać. Odnów mnie, daj przynosić dobry owoc. Wyzwól mnie i nowe życie daj.
Zasadź mnie nad płynącą żywą wodą. Uświęć mnie i naucz sobie trwać. Wskaż mi, gdzie pasiesz stada swe. Ku źródłom wody żywej mnie poprowadź, bym nie błąkał się, szukając Cię. Odnów mnie, daj przynosić dobry owoc. Wyzwól mnie i nowe życie daj. Zasadź mnie nad płynącą żywą wodą. Uświęć mnie i naucz sobie trwać.
Mą zasnuje, nim sobie tę ufność nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przesłoni i zazdrość jak kwas zakiełkuje, nim sobie tę ufność nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Jeszcze inni mówią, że nie mają czasu na wspomnienie tamtych wydarzeń, bo wiele spraw na głowie. Życie szybko się toczy. Praca, tam dom. A ja wciąż przed oczami mam tamte dni, bo wiem, że wtedy wydarzyło się to najważniejsze. Najważniejsze dla mnie, dla ciebie i dla was. I chciałabym o tym krzyczeć na cały świat. Obudzić wszystkich i powiedzieć: to dzień.
W ciszy jest mój Bóg, tam zawsze szukam Go. W ciszy serca brzmi radosny wiatr mojej duszy. W ciszy pragnę być milczeniem u stóp Twych. W ciszy modlitw szmer każdego dnia do Ciebie wznoszę. Życie daje swe, Ty w ciszę zmieniasz je. Dzięki za miłość Twą, nie pragnę już niczego więcej, nie szukam prostych słów, bo ciszą jest mój Bóg. On jest Panem mym.
Że on nas obraża i podważa nasz autorytet. Jak tak dalej pójdzie, ludzie przestaną nas się słuchać.
Wiem. Powtarza na każdym kroku, że grzesznicy pójdą do nieba przed nami, że jesteśmy obłudnikami i że zależy nam tylko na zaszczytach. Dlatego jeszcze raz powtarzam, sytuacja jest trudna. Jezus wyraźnie podburza lud, uważając się przy tym za Mesjasza.
Chodzi mu o władzę czy o pieniądze?
Na pewno o jedno i drugie.
I tak mu się nie uda. Wezwałem was tutaj właśnie po to, byśmy naradzili się, co zrobić z tym Jezusem, zanim sytuacja wymknie się zupełnie spod naszej kontroli.
Nazywam się Judasz Iskariota.
Czy przynosisz nam wiadomości od swojego nauczyciela?
Nie, to ja sam chcę wam go wydać.
Skąd wiesz, że chcemy, by nam wydano Jezusa?
Bo na każdym kroku was obraża, bo twierdzi, że wykorzystujecie ludzi, nakładając na nich obowiązki, których sami nie spełniacie. Bo wciąż powtarza, że celnicy i nierządnicy są bliżej Boga niż wy. Wystarczy? To przecież jasne, że chcecie się go pozbyć.
Nie do końca masz rację, Jezus.
To nie są tylko nasze osobiste motywacje. Jednym z głównych powodów, dla którego chcemy się go pozbyć, jest podburzanie przez niego ludzi i uważanie się za Mesjasza. Pieniądze otrzymasz, gdy będziesz wychodził z pałacu. Zaczekaj! Tak naprawdę z własnej nieprzymuszonej woli?
Tak. Kiedy mówił, pójdź za mną, byłem przekonany, że to Mesjasz, który zmieni całe moje życie.
Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadzieją, wszystkim, o czym śnię. Głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni.
Chcę spowiedź ten was z wami, zanim będę cierpiał, bo już wkrótce jeden z was mnie zdradzi.
Kto to jest? Jeden z nas? Panie, ja bym tego nie zrobił.
Kto to jest?
To ten, któremu podam kawałek chleba. Co chcesz czynić, Judaszu, czyń prędzej.
Gdzie poszedł Judasz? Zajmuje się naszymi pieniędzmi. Może Jezus kazał mu coś kupić.
To szczególna Pascha, szczególna wieczerza, którą powtarzać będziecie, gdy ja już odejdę. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. To jest kielich krwi mojej, która za was będzie wylana. To czyńcie na moją pamiątkę.
Panie, mówisz tak, jakbyś się z nami żegnał. Gdzie chcesz odejść? Przecież wiesz, że my wszędzie za tobą pójdziemy.
Wszędzie, Piotrze, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz.
Przecież wiesz, że zawsze będziemy ci wierni.
Chodźmy teraz do Ojcze mój, Ty wszystko możesz. Oddal ode mnie to, co ma się stać. Oddal ode mnie. Widzisz mój smutek i lęk. Ale jeżeli taka jest Twoja wola, Ojcze, niech się stanie to wszystko. Piotrze, śpisz? Nie potraficie czuwać jednej godziny ze mną? Judaszu, czemu to robisz?
I w trzy dni ją odbuduję. Jednak niektórzy wspominają tylko o jednym dniu. Są jeszcze i tacy, którzy twierdzą, że w ogóle nie chodziło o świątynię.
Wiem. Przekazano mi już te wszystkie informacje. Na tej podstawie trudno będzie oskarżyć Jezusa.
Tak mówi? No dobrze. Przesłucham. Czy ty jesteś królem żydowskim?
Sam się nad tym zastanawiasz, czy ktoś inny ci powiedział, że jestem królem?
Wszyscy tak mówią dookoła. Gdzież jest to twoje królestwo?
Królestwo moje nie jest stąd. Gdyby było z tego ziemi, moje wojsko i słudzy biliby się o mnie, abym nie został uwięziony.
Cóż, naprawdę jesteś królem.
Tak, jestem królem. Urodziłem się po to, aby dać świadectwo prawdzie.
Jest taki zwyczaj, że na Paschę uwalniam wam jednego z więźniów. Czy chcecie, abym uwolnił wam tego, którego nazywacie królem żydowskim, czy tego złoczyńcę Barabasza?
Jezus to oszust i kłamca! Uwolnij Barabasza!
Uwolnij Barabasza! Barabasza! Barabasza!
Dobrze już, dobrze. Uwolnię wam Barabasza.
Ale w Jezusie nie znajduje żadnej winy. Każę go ubiczować i uwolnić.
Ukrzyżuj go!
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj!
Jeżeli go uwolnisz, doniesiemy na ciebie Cezarowi. On uważa się za króla. Przecież tylko Cezar jest królem.
Powiedziałem, nie jestem winny jego krwi.
To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.
Matko, oto syn twój. Synu, oto matka twoja.
Jak tu ciepło od tej miłości przy tej stacji. Miłość wybiega do syna na drogę, bo miłość zawsze biegnie do dzieci. Ręce się jej trzęsą, łez powstrzymać nie może. Gotowa jest siebie dać w zamian, ale gotowa jest trzeba syna.
Się wzięła. Ucz nas, że miłość na śmierć nie umiera. Miłość wszystko przytrzyma.
Gdyż nie mógł powstać więcej z kamiennego grobu. Wstałam dzisiaj rano jak najwcześniej. Chciałam. Więc wstałam jak najwcześniej i pobiegłam do grobu, gdzie go złożono. Pamiętałam o tym wielkim kamieniu, którym przykryto wejście, że sama nie dam rady go odsunąć. Ale w tym momencie nie miałam siły o tym myśleć.
Światłość cuda! Jezus Chrystus zmartwychwstał prawdziwie!
I chciałam podziękować młodzieży, że naprawdę jestem dla Was pełna uznania i że tak potraficie się zorganizować. I tak jak zawsze na próbach bywa różnie, ale na końcu efekt jest po prostu porażający. Taki przynajmniej odnieśli dzieci wrażenie. Dziękuję bardzo.